Mam kabanosa. No chodź.
Nie opuszczaj drużyny.
Pi, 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 pi. No chodź, kabanosie.
Nie opuszczaj drużyny.
Mau. No chodź, kabanosie. O. Zrobiłeś? To co ci, o co ci prosiłem?
Pójdziemy na kolejnego bossa.
No co, kabanosie? Co, kabanosie? Chodź, kabanosie. Długi kabanosie. Rozłóż się. No, rozłóż się, kabanosie. Kabanosie mój. Mój kabanosek! To jest mój kabanosek.
Zaraz Ada przyjdzie.
Mój kabanosek. Mój kabanosek. No mój kabanosek, no mój kabanosek, moja parówka. Moja kici parówka. Mi, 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 mi.